Witam serdecznie, dzisiaj będzie tak nietypowo, mianowicie spojrzymy sobie tutaj bliżej na tego typu urządzenie. A mowa tutaj o takim innowacyjnym urządzeniu jak pralkomat. Moi drodzy, od pewnego czasu zaczęły się pojawiać tego typu automaty w naszym kraju. Podobno cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem i powodzeniem we Francji. Jest to taka samoobsługowa pralnia. I przyjrzyjmy się tutaj bliżej. Mamy tutaj takie e, trzy e, bębny. Pierwszy bęben o wsadzie ośmiu kilogramów, drugi osiemnastu, natomiast tutaj mamy suszarkę o wsadzie również osiemnaście kilogramów. Tego typu automaty są czynne całą dobę o każdej porze, także to jest e, ciekawa sprawa. Może być to naprawdę ciekawa opcja dla osób, które chcą wyprać jakieś większe gabaryty typu śpiwor, koce za jednym razem, gdzie normalnie w domu musielibyśmy zapuścić takie pranie na przykład na dwa razy, bo nie bylibyśmy w stanie tego włożyć do naszej pralki. W tym czasie możemy sobie zrobić na przykład jakieś zakupy, pójść na kawę, herbatę. Znajdujemy się tutaj akurat pod Carrefourem, także możemy tutaj sobie na spokojnie wszystko porobić, co chcemy, a to nam wypierze i rzekomo na parę minut przed końcem prania zostaniemy poinformowani es em esem. Tutaj jeszcze taka informacja, niestety może być tutaj kluczowa. Tutaj operator nie ponosi żadnej odpowiedzialności za szkody podczas prania. Tutaj mamy panel dotykowy, czytnik kart, wrzut monet. Terminal nie wydaje reszty, dziękujemy za zrozumienie, także trzeba się <laughs> zastanowić trzy razy naprawdę, mieć odliczoną tutaj gotówkę. Płatność banknotami również jest tutaj możliwa i terminal nie wydaje reszty, dziękujemy za zrozumienie, także uważajcie, uważajcie tutaj przy płatnościach. Przycisk załączający tutaj naszą pralkę, w tym przypadku osiem kilo. Otwórzmy to, spójrzmy. Tak prezentuje się wnętrze. Detergent zawarty w cenie. Hipoalergiczny, bezfosforanowy, dozowany automatycznie przy każdym praniu. Uwaga! Pralka pracuje z dużą prędkością, wysokie obroty, a temperatury wody osiąga dziewięćdziesiąt stopni. Nigdy nie pozostawiać dzieci bez opieki w pobliżu pralkomatu. Obsługa urządzenia przez dzieci jest zakazana. Nie dociskać nadmiernie drzwiczek i pokrywy urządzenia. Proszę zaczekać, aż uruchomiony program dobiegnie końca. Dopiero wówczas otworzyć drzwiczki lub pokrywę.
Tutaj jest cena aktualnie trzydzieści pięć złotych za wsad do ośmiu kilo. Tutaj jest aktualna cena pięćdziesiąt złotych za wsad do osiemnastu kilo. I tutaj mamy osobny guzik, przycisk startu. Tutaj znowu ta, y, tablica informacyjna. Zobaczmy, jak tutaj, e, te osiemnaście kilo się prezentuje ten bęben. Dokładnie w ten sposób. No, jest masywny, jest potężny. Z pewnością tutaj bardzo dużo wejdzie. I tutaj oczywiście ta sama informacja. Ja w tym materiale nie będę tutaj zapuszczał żadnego prania, ponieważ no, nie będę raczej korzystał z tego typu urządzenia. Tutaj jeszcze dodatkowo mamy, co ciekawe, suszarkę. piętnaście złotych, piętnaście minut. I tutaj znowu mamy osobny przycisk. Tak to się prezentuje. Uwaga! Zakaz suszenia odzieży zanieczyszczonej substancjami łatwopalnymi, zakaz suszenia odzieży zawierającej tworzywa sztuczne, piankę, gumę i podobne substancje. Suszyć wyłącznie rzeczy wyprane. Zakaz suszenia odzieży zanieczyszczonej olejami i smarami. Nie dotykać suszarki aż do pełnego zatrzymania. No, logiczne. I sprawdźmy, jak tutaj ta komora od suszenia się prezentuje. Jest, wydaje mi się, jeszcze większa niż tamte. Spójrzcie, jaka ona jest długa. Także ciekawe naprawdę rozwiązanie. Spójrzmy sobie jeszcze tutaj pokrótce na ten panel dotykowy. Ustawmy język polski. Status pralkomatu. Nie wiem, czy dobrze widzicie, niestety tutaj światło odbija. Także tutaj mamy status pralkomatu, praca, zmień temperaturę. Możemy sobie zmienić temperaturę na niską, średnią i wysoką. Dajmy sobie wstecz. Dajemy start.
Wybierz usługę.
I wybieramy sobie tutaj, jak mogliście usłyszeć, e, pranie lub suszenie.
Suszenie lub pranie.
No i tak pokrótce tutaj ta obsługa tego urządzenia się prezentuje. Jak już wcześniej wspominałem, no podobno odnosi sukcesy we Francji. Zobaczymy, jak to będzie w naszym kraju. Z tego, co się orientuję, w niektórych przypadkach możemy też użyć swojego własnego proszku. Nie wiem, czy akurat tutaj, w tym modelu tego pralkomatu, ale w innych, z tego co słyszałem, podobno możemy e, użyć, czy też e, po prostu e, kapsułek naszych własnych. I z tego, co się jeszcze orientuję, e, bodajże na stacjach B P pojawiają się też pralkomaty, tylko że o wiele mniejsze, powiedzmy jedna czwarta tego pralkomatu, gdzie mamy tylko po prostu jeden wsad do prania i po prostu do suszenia. No i tak to pokrótce wygląda. Ciekawe, co jeszcze wymyślą w przyszłości. No i ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.